Trevignano Romano to niewielka miejscowość we Włoszech położona nad jeziorem Bracciano, około 50 km od Rzymu. Jeszcze 6 lat temu mało kto w Polsce o niej słyszał. Dziś, gdy ktoś zacznie wpisywać w Google jej nazwę, natychmiast pojawia się słowo objawienia. Wszystko zaczęło się w Medjugorje, jak można przeczytać na poświęconej wydarzeniom związanym z Trevignano Romano stronie w języku polskim. Wszystko zaczęło się 22 sierpnia 2014 roku, gdy włoskie małżeństwo Gisela i Gianni Cardia udało się do Medjugorje. Chcieli podziękować za dar małżeństwa i pomodlić się w różnych swoich intencjach. <clears throat> Wrócili z małą figurką Matki Bożej, podobną do tej, która często widziana jest przez pielgrzymów w Tichalinie w Bośni i Hercegowinie. Ustawili ją na ołtarzyku, a w ich domu zaczęły się dziać cuda, takich jak uzdrowienia znajomych z drobnych dolegliwości. Według wspomnianej strony internetowej 21 kwietnia 2016 roku Gisela Cardia po raz pierwszy odczuła w swoim domu obecność Maryi i usłyszała jej głos. Według relacji wizjonerki jej pierwsze słowa brzmiały: moje dziecko, moja córko, ja jestem święta dziewica, nie lękaj się, wybrałam was, ponieważ przepełnia was miłość i nadzieja, a to one stanowią fundament życia. Zapowiedziała też potwierdzenie swojej obecności w domu małżeństwa. Za spełnienie tej zapowiedzi uważane są krwawe łzy, jakie miały pojawić się na figurce z Medjugorje oraz na obrazie Jezusa Miłosiernego. Tak rozpoczęły się wizje, których, jak twierdzi Gisela Cardia, nadal doświadcza. Otrzymała m.in. prośbę, aby każdego trzeciego dnia miesiąca udawała się na wzgórze Tre Vigne. Tam często w obecności setek pielgrzymów miało dochodzić do widzeń, po których wizjonerka przekazywała orędzia. Są one potem upowszechniane w internecie, opublikowane są też książki, które zawierają ich treść. Widzenia Gisela Cardi można określić jako apokaliptyczne, zawierają kolejne przepowiednie dotyczące końca czasów. Często można się też natknąć na doniesienia w sprawie pandemii. Jest w nich mowa o klęskach naturalnych, erupcjach wulkanów, trzęsieniach ziemi. Wirusy miały być początkiem serii dramatów. Ma również dojść do trzeciej wojny światowej, wojny nuklearnej, w którą zaangażowane będą największe mocarstwa światowe.
Orędzia mówią też o przyspieszeniu powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa na ziemię. Wzywają do nawrócenia, pokuty i modlitwie, przede wszystkim do odmawiania różańca. Są w nich również nieprzychylne odniesienia do bieżących wydarzeń, takich jak zamknięcie świątyń dla wiernych z powodu pandemii albo do zachęt, aby w celu zmniejszenia ryzyka zakażenia Komunię Świętą przyjmować na rękę, a nie do ust. Pojawia się także krytyka Kościoła, szczególnie Watykanu. Przez niektórych komentatorów widzenia wizjonerki z Trevignano Romano uważane są za kontynuację nieuznanych przez Kościół domniemanych objawień w Tre Fontane w Rzymie z 12 kwietnia 1947 roku. Pojawiają się też próby powiązania ich z uznanymi objawieniami maryjnymi, które miały miejsce w Fatimie w 1917 roku. Kościół nie zajął dotychczas żadnego stanowiska wobec widzeń Gizeli Cardi. Nie wypowiedział się o nich oficjalnie miejscowy biskup Romano Rossi. <clears throat> Co prawda w internecie po polsku można znaleźć cytaty z rozmowy, jaką w tej sprawie z biskupem Rossim przeprowadził salezjanin Marcin Wosiek. Jednak nie mają one charakteru wypowiedzi formalnych. Dodatkowo na prośbę rozmówcy ksiądz Wosiek tymczasowo usunął z filmiku na YouTube niemal cały przeprowadzony z nim dialog, zostawiając zaledwie kilka słów. Wystarczy powiedzieć, że Kościół się nie wypowiedział. Brak urzędowej oceny orędzi z Trevignano Romano nie oznacza, że nie są one przez przedstawicieli Kościoła publicznie komentowane. Ksiądz Marcin Wosiek należy do grona osób w Polsce, które zajęły się ich analizą. Zainspirowała go do tego czyjaś prośba o przetłumaczenie tekstu przesłań upowszechnionych przez włoską wizjonerkę. Jego zdanie wyraża już tytuł zamieszczonego w globalnej sieci filmu Trevignano Romano Dlaczego mówię nie? W trwającym około 20 minut nagraniu Salezjanin wskazuje wątpliwości, jakie zrodziły się w nim podczas pracy nad przekładem orędzi. Jedną z nich jest skierowanie widzenia do Gizeli Cardi, aby nie słuchała Kościoła. To nie jest Boże, podkreśla ksiądz Wosiek. Jest to niezgodne z nauczaniem Kościoła, dodaje. Jego wątpliwości budzi też zawarta w którymś orędziu sugestia, że Matka Boża razem z Jezusem przebaczy grzechy. Próbę odpowiedzi na pytania, czy orędzia Trevignano Romano są prawdziwe, czy faktycznie nadszedł czas apokalipsy, podjął również w formie wideo w internecie ojciec Wit Chlondowski. Opierając się na przyjętych w Kościele katolickim regułach rozeznawania objawień, doszedł on do jednoznacznie negatywnej odpowiedzi. Wskazał m.in. zawarte w jednym z przesłań zupełnie rozdzielenie wiary i rozumu, a także na dziwne wezwania np. do gromadzenia konserw i wody pitnej. Szereg krytycznych uwag dotyczących treści przekazów ogłaszanych przez Gizelę Kardię zamieścili na Facebooku spośród wielu osób, na przykład jezuita Dariusz Piórkowski. W maju bieżącego roku miała miejsce wizyta włoskiej wizjonerki w Polsce. Odwiedziła m.in. kilka parafii w archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej. W związku z tym tamtejsza kuria wydała oświadczenie, w którym stwierdziła, że archidiecezja nie jest podmiotem zapraszającym, ani też nie zajmuje stanowiska merytorycznego w tej kwestii. W dokumencie sygnowanym przez wikariusza biskupiego do spraw duszpasterstwa księdza Piotra Skibę napisano, że każdy z wiernych ma prawo, jeśli tego chce, dawać świadectwo o sprawach dotyczących własnego życia duchowego. Dodano, że może również proponować wygłaszanie tego rodzaju świadectwa wobec określonej wspólnoty wiernych. Oprócz tego w oświadczeniu można przeczytać, że każdy z wiernych duchowych i świeckich sam ma prawo rozstrzygać, czy chce słuchać świadectw określonych osób, w tym także dotyczących tzw. objawień prywatnych, czy nie chce tych tekstów słuchać bądź też czytać. Jeżeli jest informacja, że każdy proboszcz lub lektor kościoła ma prawo po osobistym rozeznaniu sprawy wyrazić zgodę, aby poza liturgią sakramentalną takie świadectwa były wygłaszane wobec wspólnoty. Może też w ramach swoich kompetencji zapraszać osoby świeckie i duchowe do wygłaszania tego rodzaju świadectw bądź też prelekcji. Spotkania Gizeli Kardia z Trevignano na terenie archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej należą do grupy sytuacji wspomnianej powyżej, stwierdza oświadczenie, którego treść odnosi się tylko do terenu archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej. W opracowaniu zatytułowanym Zeszyt specjalny duszpasterstwo w czasie pandemii, opublikowanym w lutym bieżącego roku przez Komisję Duszpasterstwa Konferencji Episkopatu Polski stwierdzono, że słabość formacji wielu katolików ujawnia się także w rozpowszechnianiu katastroficznej wizji świata i powoływaniu się na objawienia prywatne, także te nieuznane przez Kościół, np. z Trevignano Romano. Polscy biskupi już w 2012 roku w liście pasterskim w Niedzielę Biblijną przypomnieli, że każde objawienie prywatne, aby mogło być użyteczne dla innych osób, a nawet dla ogółu wiernych, musi być uznane przez Urząd Nauczycielski Kościoła.
Trevignano Romano 28 września 2019 roku. Drogie dzieci, dziękuję Wam za wysłuchanie mojego wezwania w Waszych sercach. Módlcie się, módlcie się, módlcie się o pokój i za to, co Was czeka. Módlcie się za Chiny, bo stamtąd przyjdą nowe choroby z nieznanych dotąd bakterii, gotowe, aby wypuścić je w powietrze. Módlcie się za Rosję, bo nadchodzi wojna. Módlcie się za Amerykę, która jest teraz w wielkim upadku. Módlcie się za Kościół, bo nadchodzą bojownicy i atak będzie katastrofalny. Nie ufajcie matactwom wilków przebranych za owce. Wkrótce wszystko będzie miało wielki punkt zwrotny. Spoglądajcie w niebo, gdzie ujrzycie znaki końca czasu. Będę z Tobą do końca modlitwy. Teraz błogosławię w imię Ojca, Syna, Ducha i Ducha Świętego. Amen. Widząca Gizela mówiła, że wirus to dopiero początek. Będą inne, a gdy ludzie będą wymęczeni, wybuchnie wojna. Lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie kanał. Do usłyszenia.